Teraz takie proste też ćwiczonko, to już wszyscy znacie mniej więcej. Ci, co robią sporty walki, to znają. Woreczek bułgarski, ten własnej roboty. Stajecie w lekkim rozkroku, nie za szeroko, nie w ten sposób. Też nie tak, bo nie ma stabilizacji. Zawsze musicie się w sportach walki ustawiać jak piramida. Czyli na nogach szerzej. Ale nie za szeroko, bo wtedy stabilizacji nie ma. Czyli stajecie sobie w ten sposób, troszkę szerzej niż ramiona, niż barki. No i macie bar, worek bułgarski. Hop. I ćwiczenia są różne. Czyli zawsze ręce tutaj muszą być wyprostowane. To jest bardzo ważne. Nie jakieś przykurcze, jakieś takie kombinacje, tylko proste ręce. I rozhuśtowujecie to. Tu. Hop. Tu. Przysiad. Hop. Tu. Hop. Jedziemy. I tak dalej. Wiele osób ma problem też z oddychaniem. Jak idziecie w dół, nie spuszczajcie powietrza, bo jak pójdziecie w dół i tu, no to jest kocioł, później to do góry wyciągasz, tak? Czyli tak, ciężarowcy, zatrzymujecie powietrze, dopiero spuszczacie u góry, to jest też bardzo ważne. No i powtórzeń, ile kto da rady, nie? Ten woreczek waży dwadzieścia sześć kilo. Można z tym robić jumping, kręciołki, nie wiem jak to nazwać. No i daje też popalić, tak? Najważniejszą rzeczą trzeba trenować, tak? Jak macie słabe dni, bo nie ma kozaków, każdy ma kiedyś słabszy dzień, smutniejszy, zróbcie trening, świeże powietrze i ogień. To was postawi znowu na nogi, zresetuje komputer. A tak co? Podłamka przychodzi, załącza się deprecha i już jest mały kroczek, żeby popełniać błędy. Jak się skatujesz na treningu, no to się skatowałeś, coś zrobiłeś dla siebie i zresetowałeś komputer, tak? Robię to już od wielu lat i dzięki treningowi funkcjonuję i możecie mnie jeszcze oglądać. Bo w życiu różne rzeczy się dzieją, czasami wszystko się wali, a sport i trening to jest jedyna odskocznia i jedyny, jedyna opcja resetu komputera. Nie alkohol, nie narkotyki, tylko sport. Dlatego pozdrawiam i trenujcie.